Cały event skończony, impreza zakończona, ja już nie mam głosu, także nie będę długo mówił. Ja jestem Matt,
Ja jestem Kuba, tak na to wychodzi.
to jest Kuba, tak, stoimy sobie, w tle mamy łuk triumfalny i cały event związany z Injustice dobiegł końca. I było ba- bardzo fajnie, naprawdę bardzo, bardzo fajnie, mi się bardzo podobało. E, świetny klub, świetni D J-e, świetne panienki.
D J Flash, D J Joker,
D J Flash, D J, D, D J Joker, Boże, nie, nie umiem tego nawet powiedzieć już.
Batman, mm, Harley Quinn,
Tak, świetne cosplaye, e, świetne barmanki, świetne drinki. Znaczy, teoretycznie, tak słyszałem po prostu, że, że były dobre.
ma dostał przekupione. Tak,
Ale nie, no naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie, pozytywnie i mam nadzieję, że takich imprez będzie dużo więcej. No niestety Adrian odpadł w półfinałach, ale powiem szczerze, on sam powiedział, żeby go nie bronić i ja go nie bronię, ale przegrał z kolesiem, który później doszedł do ścisłego finału i wygrał cały turniej, ale go nie bronię, e, więc według mnie, no nie boli to aż tak bardzo, jeżeli przegra się z przyszłym mistrzem, tak?
ale go nie bronisz. No, trzeba przyznać, że Adrian miał zdecydowanie e, wyższe cele, że tak powiem. Ale no, nie wyszło źle, na pewno tu poziom był wysoki, Grek naprawdę nieźle sobie poradził i tam widziałem, że generalnie Adrian mu dotrzymywał kroku, bo później grali mecze, że tak powiem, poza całym turniejem i z tego co widziałem, szli pod remis, także,
Aha, nie wiem, nie wiem czy wiecie, ale tam jak była relacja, były te automaty z Injustice, to ponoć ten, który wygrał cały turniej, ma dostać taki automat do domu. Także szukajcie na eBayu.
także Furio pozdrawiamy. Trzecia rano, pole elizejskie puste, co się naprawdę nigdy nie zdarza. Właściwie to już się zdarza, bo teraz się zdarzyło. Eee, tak. Sam klub, w którym byliśmy, był naprawdę robił znakomite wrażenie. Pierwsze, pierwsze skojarzenie to Matrix, braci, nie braci, braci, rodzeństwa Wachowskich, tak?
Rodzeństwa.
I klub właśnie znany z tego filmu, taka dosyć znana scena z pierwszej części, o ile się nie mylę. I naprawdę nie, klimat, klimat jest
Follow the White Rabbit, to było w pierwszej części.
w pierwszej części Matrixa. Ktoś nam tu spalił, ale tak, puste pole elizejskie, ja, Jakub, on, P S trzy Site, dzięki bardzo serdecznie.
Świetnie. Matt. I do zobaczenia na następnych relacjach.
Tak.